Witam. Zapraszam wszystkie mamy i dzieci, ale nie tylko, do wspólnej zabawy. Tym razem będziemy robić taką piękną chatkę dla smerfów z ciastoliny. Naszą chatkę zrobimy z małego słoiczka. Nie możemy od razu naszego słoiczka okleić ciastoliną, bo prawdopodobnie przy pieczeniu popęka i odpadnie. Aby temu zapobiec, najpierw słoiczek okleimy papierem. Ja wykorzystuję po prostu stare gazety, ale może być to każdy dowolny papier, również chusteczki higieniczne lub papier toaletowy. Na początku mama może narysować na słoiczku okienka. To będą miejsca, w których nie będziemy przyklejać papieru. A później cały słoiczek oklejamy kawałeczkami papieru. Dowolnymi, podartymi kawałeczkami, w bardzo różny sposób, wcale nie trzeba zrobić tego ładnie, elegancko. Dziecko może przyklejać samo albo możecie przyklejać wspólnie. Po oklejeniu całego słoiczka zostawiamy go na 24 godziny do wyschnięcia. Teraz pora na zrobienie dachu. Zrobimy go na pokrywce. Również ze starych gazet lub papieru. Najpierw najtrudniejsza operacja. Kilka gazet zwijamy w dużą kulkę, taką, jakiej wielkości jest pokrywka. Teraz mama zwija z dwóch kawałków gazety długi rulonik. Ten rulonik przyklejamy naokoło naszej kulki. No i teraz już jest prosto, bo teraz całość oklejamy kawałeczkami gazety tak, aby całość była gładko pokryta.
Na koniec cały daszek przyklejamy do pokrywki. Możemy jeszcze dodać mu komin. I oczywiście zostawiamy do porządnego wyschnięcia. Nawet na kilka dni. Kiedy nasz domek jest już suchy, możemy spokojnie oklejać go ciastoliną, czyli masą solną. Masę solną możemy wykonać razem z dzieckiem w zasadzie w każdym wieku. Bawiąc się z dzieckiem, mieszamy jedną porcję soli na dwie porcje mąki. Do wykonania takiego domku wystarczą nam dwie szklanki mąki i jedna szklanka soli. Taką mieszankę zalewamy ciepłą wodą. Wystarczą około dwie szklanki, ale najlepiej wlewać po jednej i powoli rozmieszać, bo wszystko zależy od wilgotności mąki. Na koniec możemy dodać jeszcze trochę oleju. Masa będzie gładsza i przyjemnie się będzie wyrabiała. Jeśli chcemy, aby masa była bardziej lepka i trwała, możemy dodać do niej jeszcze kilka łyżek wikolu. Ale nie jest to konieczne. Teraz wyrabiamy porządnie naszą masę. Bardzo ważne jest, aby ją wyrabiać dość długo, około 10-15 minut, żeby dokładnie całość była pomieszana. Tylko wtedy po upieczeniu masa nie będzie pękać. Wyrabianie masy i mieszanie jest świetnym ćwiczeniem manualnym dla dziecka, więc nie róbmy tego sami, tylko koniecznie bawmy się razem z dzieckiem. Kiedy masa jest już dobrze wyrobiona, możemy oklejać nasz domek. Dzięki temu, że domek oklejony jest gazetą, masa nie będzie kruszyć się i odpadać po upieczeniu, bo dobrze trzyma się gazety. Dolna część domku jest łatwa do oklejenia. Dziecko może ją oklejać pod okiem mamy. Mama tylko stara się pilnować, aby nie okleić okienek.
Duża powierzchnia dachu jest trudniejsza do oklejenia, ale popatrzcie, jaki ja mam na to sposób. Można zrobić dużo małych kuleczek, rozpłaszczyć je i przyklejać. W ten sposób powstaną nam piękne dachówki. Zabawa z masą solną to świetne ćwiczenie manualne. Wyrabia motorykę małą dziecka, ale również wyrabia motorykę dużą, ponieważ zarówno przy wyrabianiu samej masy, jak i lepieniu z niej korzystamy ze wszystkich mięśni rąk, grzbietu, szyi, a nawet kręgosłupa. Ćwiczenia i zabawa z dużą ilością miękkiej, ciepłej, elastycznej masy może być świetnym ćwiczeniem zarówno dla maluchów, jak i dla nieco starszych dzieci przed pójściem do szkoły. Ćwiczy i wyrabia mięśnie i ścięgna dłoni, które za chwilę będą musiały ciężko pracować przy pisaniu. Warto zapamiętać masę solną jako świetny materiał do rehabilitacji. Nie tylko jako zabawa i ćwiczenie dla dzieci, ale również jako rehabilitacja po złamaniach, uszkodzeniach, niedowładach ręki lub obu rąk dla osób w każdym wieku. Teraz, kiedy nasz domek jest już gotowy, nie czekamy aż wyschnie, ale w całości wstawiamy go do piekarnika. Najlepiej z termoobiegiem, na bardzo niską temperaturę. Ja piekę to w temperaturze takiej koło 50 stopni, około pół godziny. Po upieczeniu czekamy, aż nasz domek wystygnie i teraz możemy go pomalować. Ja pomaluję moją chatkę, by przypominała starą, drewnianą chatkę leśną. Ale oczywiście dla naszych smerfów lub skrzatów chatka może być wesoła i kolorowa.
Teraz zostawiamy naszą chatkę do wyschnięcia, a kiedy wyschnie, już możemy się nią bawić. Popatrzcie, denko słoiczka jest przezroczyste. Jeśli pod spód wstawię mini lampki LEDowe, to będzie wyglądało, jakby okienka się świeciły. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że mój pomysł na zabawę Wam się podobał i zapraszam na kolejne filmy oraz koniecznie do subskrybowania kanału, by nie przegapić kolejnych filmów.